Dobry burger to nie tylko dobry przepis, to także wykonawca. Używając zbyt dużych ilości ostrej papryki, robiąc brzydki uśmiech oraz źle mieszając sos sprawiliśmy, że balans burgera odbiegał od poprawnej rzeczywistości. Zachęcam do samodzielnego wykonania burgera według przepisu i wyciągnięcia własnych wniosków. Dzień dobry.
Witam w dzisiejszej operacji Clown Burger. Jesteśmy bardzo przygotowani, jak widzicie mamy rękawiczki, żeby nie stała nam się w ogóle krzywda podczas tworzenia tego.
I też, żeby bardziej się wcielić w klaunów, którzy taki atrybut posiadają.
Przedłużenia tego. Jesse, potrzebujemy zrobić Clown Burger. Dwa mięsne kawałeczki.
I są na tyle wiarygodne, że mają te wyżłobienia, więc na pewno są najbardziej burgerowy z burgerów. Jalapeno, habanero i pepperoni na spód.
Okej, mamy jeszcze tak, papryka słodka elementarna do tego. Zielona kapusta, proszę.
Proszę zignorować to, co jest na górze.
Nie, dwie łyżki do przygotowania. Jak coś, spokojnie. Wiem, jaka jest definicja łyżki, nauczono mnie tutaj tego.
Tak, tak. To jest kubek do zrealizowania maślano-serowego sosu chili.
Tak jest i to jest bardzo dobre.
Dobra, pierwszym elementem są 4 łyżki.
Serka topionego.
W ogóle miałeś okazję jeść taki ser topiony? O Boże. Kusi, kusi, kusi.
Nie, nie zrobię tego. Nie zrobię wam tego.
Czy to nie będzie kurwa całe opakowanie? Czy to...
To chyba będzie nawet mniej.
Łyżka czy łyżeczka? Łyżka stołowa.
Łyżka.
To po prostu łyżka.
Dobra, chyba... Czekaj.
To są dwie łyżki, górki. Już nie mamy czym działać. Ile burgerów masz z tego zrobić? To jest na jednego, to jest porcja na jednego cloud burgera. Dwie łyżki stołowe masła, o kurwa.
Czekaj, masz tam gdzieś masło?
Tak, tu jest masło. Dobra, chyba trzeba przeskoczyć do referencji i chyba trzeba użyć innej łyżki.
Dobra, okej, niech będzie.
<laughs> Jesteśmy na pierwszym kroku przepisu i już jesteśmy obrzydzeni. Dziękuję, Gurgi. 3 łyżki tego, tak?
Wiem.
Dwie. O, nawet nie nagrywałem tego. Włożyliśmy całą łyżkę, pokazałem papryki i lecimy z drugą łyżką. Boże, ale zajebało smrodem z tego. Widzę, że jest emergencja pewna.
<laughs> Sorry.
Nie, nie, spoko, to jest naturalny proces tworzenia klaunoburgera.
Taki dobry się, że mi ślina kapnęła.
O, siema kocie. <laughs> Już w zgorszeniu patrzę na to, co się wyprawia w kuchni. Czy jeszcze jest jakiś element? Bo mi się kojarzyły, że były jeszcze kroki.
A nie, są.
O, są cukier.
Proszę bardzo. Czekaj.
<laughs> Myślałem, że walniesz Salt Bae'a. O kurwa, to on zrobi, on to zrobi.
Łyżeczka papryki.
To jest najbardziej profesjonalny, kulinarny sposób oprzyrządzenia papryki. I co? Cała łyżka? I to łyżka stołowa, łyżka dziegciu?
Łyżeczka. Pieprz, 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 pieprz.
Przyszedł czas na pieprz, dobrze. My, jako profesjonalni kucharze, między kolejnymi krokami dodajemy coraz więcej elementów swojej garderoby.
Posłuchaj tego dźwięku.
Boże, ale kula z tego się wyrabia.
Musimy wszystko dokładnie w takim razie wyjąć z łyżki.
O, myślałem, że metodą kucharską, palcem własnym.
Te rękawiczki są nie bez powodu. Ja myślę, że to przeżrę.
Tak. I według przepisu chyba powinniśmy to wrzucić na największą moc 45.
Dobra. A i...
Tu są instrukcje, żeby nie dodawać majonezu. Majonezu nawet nie ma na liście składników. Dziękuję, Górki.
Czekaj, niebezpieczeństwo!
Delicje!
Jest lepszy niż się spodziewałem.
O, coś się wytrąca z tego sosu.
Dobra. Dawaj, dawaj sól, dawaj sól.
Dobra, na chybił trafił.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Is good?
Nie umarłem. Nie, jest całkiem git, jest całkiem git.
Całkiem dobry.
Całkiem dobry.
Nie ukrywam, jest good.
Jak myślisz, więcej soli?
Musiałbym zaczerpnąć bardziej.
<laughs> Czekaj, ja też potrzebuję.
Biorąc pod uwagę, że właśnie ugryzłem kryształ soli, to chyba jest wystarczająco. O, i teraz doszły te ostrzejsze nuty. Więc chyba myślę, że można na tym stanąć. Ale nie dosłownie, proszę nie stawać na jedzeniu.
That shit is bussin'.
Podoba mi się też w tym przepisie, że od razu przeskakujemy do tego, jak ma wyglądać końcowy produkt.
Myślę, że musimy od razu zrobić w takim razie montaż burgera.
Yeah.
<laughs> Nawet nie było tego widać.
To była rekonstrukcja wydarzeń. O Boże. Będziemy robić ostre rzeczy, więc używam czerwonego noża. Pierwszy kawałek, drugi kawałek. O Boże, jak ciśnięte doskonale.
Proszę. Przekazuję ci dupkę. Nos.
Chyba najbardziej nieszkodliwy fragment, bo nic mi się nie dzieje. Jak widać, przepis jest nieidealny. Składniki mogą latać, kurwa, po całej kuchni. <laughs>
Twarz prawdziwego Polaka.
Dobra, to teraz moja kolej. Halloween, remake kolejny. To jest mój pitch. Jaki zadziorny ten nos, kurwa.
To pasuje bardzo. Szczerze czuję, że ten film będzie przykładem na poradnikach, jak nie gotować. Dobra, to w takim razie teraz mamy usta.
Pamiętajcie, nie należy gotować ze zwierzętami wokół. Bo kot już się przystawiał, już chciał zabrać nam ten pierwszy, kurwa, kęs z tego dania.
A. Ja bym mu współczuł naprawdę później.
Ja powiem, że to nie my zrobiliśmy błąd. To zrobił błąd PiS, gdyż nie uwzględnił, jaka to ma być papryka, więc użyliśmy papryki słodkiej. Czekamy na Wersję 1.4 przepisu.
Mam nadzieję, że w wersji... <laughs> Mam nadzieję, że w wersji 0.4 będzie definicja łyżki, bo brakowało jej.
Jest papryka ostra mielona.
O, git, git, git.
Jest git. W tej kuchni dzieją się też inne rzeczy niż <laughs> klaunoburgery. A, dobra, to jest ta pasta z papryki. Ej, w sumie to wygląda na pastę już.
Mam nadzieję, że... Łyżeczka.
Tutaj. Mini, mini, mi spuni.
Nie, jak się rozmieszuje, to nie daje rady. Czekaj. Dałem chyba za dużo wody.
Taka... No.
Popcorn zrobiony. Teraz co robię? TikTok mi zniszczył marzenia, oszukali mnie.
Resztówki powinny wysypać się, tak?
Tak, powinno resztówki wysypać, ale nie, ale coś nie wysypuje.
Ale jak widać w Polsce...
O!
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 O Boże!
TikTok, przepraszam, jednak macie rację. To w takim razie teraz resztę mamy.
Do buzi, po prostu. Tak należy się obchodzić ze zbędnym popcornem. Czy zrobiło się więcej po prostu wody paprykowej? Ale nie szkodzi. Można sobie poradzić z tym po prostu.
Żeby nie było, dam tutaj trochę.
Jeszcze bardziej podkreślamy ten przepis. Najważniejsze elementy są na miejscu, tak? A nie każdy klaun może mieć usta. Nikt nie zna jego historii, skąd pochodzi. Nikt nie pytał. Staramy się możliwie podgrzać patelnię, żeby przyspieszyć proces kreacji jedzenia, gotowania. Proszę Państwa, oto słynna kapusta polska zielona.
Słynna kapusta zielona.
O, dałem radę, o Boże.
Dałem radę. Jaką?
Mam nadzieję, że to nie zaburzy moich...
Może jaką wy macie tu max moc?
Na P.
Co to znaczy w ogóle? Używajcie numerów.
Dobra, okej, myślałem, że będzie gorzej. Skwierczy jak powinno skwierczyć. Nic nie pryska.
Kapusta była myta.
Nie. Na szczęście posiadamy wynalazek w postaci w zasadzie myjki wodnej.
<laughs>
Ej yo, ja się obróciłem na chwilę, to dobrze wygląda, kurwa, ci powiem.
Teoretyczne pytanie. Czy twoja córka jakby to zobaczyła, ten wiersz, czy byłaby zadowolona?
I don't know, man. Ale pamiętajmy, to jest posiłek dla klaunów.
Nie, teraz nie wystaje. Nie, czekaj, nadal wystaje.
A nie było tak właśnie, że jedna część...
Żeby nie wystawał!
<laughs>
Okej.
Uuu, it's a tasty burger.
Aha, to jest montowanie już kompletne, więc potrzebujemy dwóch talerzy. Gdzie macie talerze?
Tu są talerze.
<laughs> Okej, dobra, dzięki.
Ser. O tak. Jest to odpowiedni moment. I najgorszy moment dla mnie, bo nienawidzę po prostu rozkraiwać sera. Się zastanawiam, gdzie jeszcze ma być ten ser.
Na burgerze.
A, no to już jest. Ser jest właśnie na burgerze.
Całość?
Tak, tak. Chyba że kolejne plastry mam dodać.
Tak.
<laughs> Jaka moc! Co za siła!
Teraz najgorsza część, otwieranie plastrów sera.
Tak. Jak się wypracuje pewną metodę, ja też ją zaraz uczynię. Przytrzymanie po prostu tutaj palcem tego miejsca i zrobienie takiego myku.
To są włosy klauna w ogóle.
A, włosy!
To dwa liście, te dwa liście i te dwa liście to są włosy klauna. Nie wiem, czy wiedziałeś. Jalapeno?
Hanabero. Habanero. O, dobra, udało się. Za trzecim razem, do trzech razy sztuka.
Jalapeno.
Jalapeno?
Kurwa!
Jalapino? <laughs> Nie wiem, nikt nie wie.
Dobra, co to jest?
Jalapeno, habanero. Tak mi się wydaje. Górki popraw. Dodaj swoje własne adnotacje do filmu.
Nie jest to pepperoni, więc tyle dobrego. Dobra.
Teraz twoja kolej. I tak na plastrach po prostu, bo zdziwiło mnie, że na tych zdjęciach ponowna ujma w stronę Gurgiego nie zostały umieszczone kompletne kroki. Mamy już praktycznie złożonego burgera w jednym z obrazków. Boże, te <laughs> chyba pestki wszędzie rozpadły, kurwa.
Czekaj.
Rozleciały się. Ale nie jest kit. O kurwa. <laughs> Wszystko w porządku, mam nadzieję, że nie odczujesz poparzeń trzeciego stopnia.
O, z jakiegoś powodu bardzo chcę się podrapać po oku. Chcesz dupkę? Masz dupkę.
Taka dupka.
Weź ugryź, dawaj.
Okej.
Co? <laughs> Co, ostre?
No trochę. Ale dobra, to jest dobry <laughs> pierwszy krok do poznania. Huu!
Hej, siema. Siema, myszka Miki.
Siema. O! Mleko świeże. Już mi się zbierały na łzy.
To brzmi jak jakieś te słowa piosenki. Mleko świeże, już mi zbiera się na łzy.
Nie mogę się doczekać finalnego projektu. <laughs> Czy widać w detalu, w braku fokusu. Dobra, chyba już jest gotowe. Teraz kroimy papryczkę. <laughs> Kroimy papryczkę <laughs> jalapeno. Tak jest napisane na opakowaniu.
Dobra, no to teraz ty próbowałeś tej, to ja spróbuję tej.
<laughs> Dobra, powodzenia.
To jest malutkie, kurwa, to co wziąłem.
No tak, zobaczmy. Taki ogóreczek kiszony tak naprawdę. Taka konserwa. Kurwa mi gluty wyłażą. Piękna dekoracja, że tak to ujmę. Tutaj kwiatuszki, po środku taki wielki ogór. Subway Sub. Już wkrótce nowa kanapka w Subwayu.
Daj mi kurwa mleko.
Już?
<laughs> Coca-Cola. To jest ten poradnik, jak zrobić przepyszny Pepsi.
Czy Górki oczekiwał, że zjemy to wszystko? Znaczy, pewnie tak. <laughs> Co to kurwa jest?
Siema, ktoś zamawiał ajwar. Ten przepis daje nam dużo wolności twórczej. Dobra, to teraz już kładziemy tego burgera. Uznajemy, że wszystko gotowe.
Yep.
Wow, to wygląda jak kebab Mr. Kryky.
Te pałeczki salmonelli.
Oh, tak, najświeższe dla tajemniczego klienta. Czy to już ta chwila? Nie tylko na przedwczesne mleko, <laughs> ale też na składanie ostatniej części.
Popełniliśmy naprawdę wielki błąd w naszym życiu. Chciałem przeprosić wszystkich.
A i teraz jest moment, kiedy kładziemy popcorn. To chyba jedyne znieczulenie w tym całym popcornie, pomijając mięso i ser. A próbowałeś tego sosu teraz? Mmm, yummy! <laughs> Co, klepiesz matę? Już koniec? <laughs> No nie spróbujemy, kurwa, tego obrazu nędzy i rozpaczy. Bo rozpacz już w tym momencie jest. To jest ten ser, który się tak rozciął.
To jest ser.
To jest ten pewnie element dodatkowy.
To jest ta salmonella, która...
To ta pałeczka, o którą prosiliśmy. Wkraczamy na ten etap.
Tak, ten jest mój.
Bon voyage! <laughs> O, kurwa.
Nie przeżyję tego.
Nie.
Tylko madziundzi kawałek wziąłem, kurwa.
Dobrze, maciupci.
Maciutki.
<clears throat>
To zjeść całe?
Nie wiem właśnie, ty chyba miałeś instrukcję. Oby nas nie zapaliło dnia kolejnego. Powiem tak, powinieneś zmienić nazwę tego burgera na śmiercioburger.
Jedna papryczka wystarczyła, ta zielona, ta, jak to się nazywało?
Jalapeno, no.
Jalapeno, ja pierdolę.
Ja chyba podejmę się.
Nie!
Spróbuję. Dosłownie złapałem tego burgera i się uśmiech ten rozjebał, więc trochę pomyśl następnym razem, co robisz.
No to ja muszę pomyśleć następnym razem.
Nawet wąchanie tego burgera jest obrzydliwe, ale zobaczmy. Szczęśliwie nos jest na przeciwległej stronie mnie. Nie wiem, chyba się nie dostałem do tej papryczki. Jeszcze. Spróbuję drugą stronę. Jeszcze z papryczką o tutaj. O Jezu, to się rozpierdala po prostu. Pokryte to ze wszystkim. Nie ma takiej siły ataku jak samo w sobie. Więc no.
Chyba sobie kurwa żartujesz.
Nie wiem. Okej, dobra. Chyba trafiłem na to zielone.
No <laughs> właśnie.
Maciupci kawałek, no.
Burger!
O Jezu. To jest ten gryz, to jest ten kęs. Mleko.
A jednak okazało się, że nie toleruję ostrego. W skali torturowania ludzi oceniam na pozytywną z minusem, bo jeszcze to nie zabiło człowieka. A jeśli będzie przypadek, gdzie to zabije człowieka, dam to na pozytywną z plusem. Nawet mówić nie mogę, kur... Jesteś szalony gurgi. Nagrywaj mnie. Dotknąłem się w powiekie. Nie umiem mówić teraz.
Dziękujemy za posiłek.
Clown Burger wersja light.
Tak, no to jest moja ulubiona część tego burgera, szczerze.